Witam serdecznie w ten wieczór sylwestrowy 21 grudnia roku 2025. Przychodzę z życzeniami i z podziękowaniem za czas, który minął, za to, że mogłem liczyć na Państwa wsparcie, pomoc przy rozwożeniu zakupów, przy przygotowaniu paczek, przy adopcji rodzin na święta i wielu, wielu, wielu innych akcjach naszego szkolnego koła Caritas. Ale poza podziękowaniem chciałbym też życzyć Państwu, oj, coś mi zleciało, tego co najlepsze na nadchodzący rok 2026. Nasi podopieczni, których wspieramy dzięki Państwa hojności, dzięki temu, że zasilacie nasze konto Szkolnego Koła Caritas wpłatami na adopcję zakupową, na wszystkie akcje, które ogłaszam i których jest naprawdę bardzo dużo. Możemy wspierać bardzo wiele rodzin, ale bardzo często trudno życzyć im tego, by ten rok był spokojny, by czas, który przed nimi był beztroski, ponieważ są to często ludzie niezaradni życiowo, często są to ludzie samotni, starsi, tacy, którzy już swojego losu sami z siebie nie zmienią, potrzebują kogoś, kto pomoże im w tej zmianie, bądź też pomoże im godnie przeżyć ostatnie lata tu na ziemi. Nowy rok to czas różnych postanowień, z których często niewiele wynika, niewiele wychodzi. Taki słomiany zapał przez kilka dni nam towarzyszy. A może będzie to czas właśnie takiego zapału, który nie będzie słomiany. Będzie taki, który jesteśmy w stanie, będzie to takie postanowienie, które jesteśmy w stanie podjąć i z którego jesteśmy w stanie się wywiązać. Może to będzie wsparcie dowolną kwotą i wpłatą na nasz fundusz adopcji zakupowej. W najbliższym czasie chcemy ufundować lodówkę dla osób w kryzysie bezdomności na taką podzielnię, gdzie będzie można zostawić żywność w dowolnej chwili dnia. Nie zepsuje się, bo taka chłodziarka zapewni świeżość produktom, które zostawimy. Może to będzie jakaś inna forma wolontariatu, niekoniecznie wpłata, a może zaangażowanie się i poświęcenie swojego czasu na to, by poświęcić coś dla kogoś i sprawić, że ten świat stanie się lepszy. Życzę raz jeszcze wszystkiego, co najlepsze w nadchodzącym czasie, w nadchodzącym roku. I pamiętajcie Państwo, że bardzo często to Wy jesteście takim światełkiem dla tych, którzy niestety, ale sami sobie nie poradzą.
Przemyślcie. I może dobrym postanowieniem będzie wsparcie jakiejś inicjatywy SKC Strzeszyn. Szczegóły, wszystkie sprawozdania i wszelkiego rodzaju informacje, fotogalerie znajdziecie na naszej stronie skcstrzeszyn.pl. Pomyślcie, zastanówcie się. Nowy rok, nowe wyzwania, nowa szansa, by dzięki Wam, może niewielkiemu wkładowi, sprawić, że ten świat stanie się dużo lepszy. Życzę dobrej zabawy sylwestrowej, dobrego nowego 2026 roku. A przede wszystkim życzę tego, by świat, który nas otacza, stawał się lepszy. By mimo wszystko doświadczyć tego, że dobra jest naprawdę więcej. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia pewnie niebawem.